Yo, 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 witajcie wszyscy bardzo serdecznie, ja jestem Dzingis. Co się cieszysz?
Myślałem, że powiesz jo, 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 z tej strony Dzingis, a raczej obsrany Dzingis. Patrzcie, on ma, on ma brązowy paseczek na tym.
Tak, już, no to nie, nie ma, nie, nie będziesz mi na dupę patrzył, nie ma takiej opcji. Czekaj, przybli- przybliżę ci.
<laughs> Ale autycy... A ty, a ja mam? A ja mam?
Ty nie masz dupy.
Jak to? Ty patrz, tu jest życie.
<laughs> Gdzie?
O, lol.
Gdzie jest życie?
Ty, ucieka to życie, lol. What the fuck?
Gdzie ty gonisz?
O, o, o!
Aha, aha, było biec? Było biec tu? Strzelaj, marnuj amunicję. Oni ciebie gonią. <laughs> Zabijcie Huśka. <laughs> O kurde, robak! Pierdzielać!
To było...
O, zostało jedno życie.
Oj, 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 ale robaczek.
A co jest?
O, siema Dzingis.
Przecież ja żyłem.
Dobra, idziemy, bo... A też zginąłeś?
No. Cześć, witajcie w Serious Samie.
O, patrz, jaka larwa.
Nie patrzę.
Ty, to, to my jak się najemy. <laughs>
Tamta wylazło i mi chyba zeżarło.
I'd be mad too if I couldn't see my own junk.
Zbierać wszystko, co się rusza. Gdzie idziemy?
Gdzie to jest?
My jesteśmy w Egipcie. Zrobiliśmy rozpierduchę w Egipcie. Już nas więcej tutaj nie wpuszczą jako turystów. Co ty robisz?
Ty, ale, ale, ale ty widziałeś ten filmik?
Jaki filmik?
Nie widziałeś tego filmiku?
Nie, nie miałem.
Z tym grubym jegomościem bez głowy?
Nie.
No tam właśnie idzie.
O. Strzela. U, ja uciekam, ja uciekam. Życie, amunicja. O, jeszcze jeden.
Oh shit.
Wow. To bydle strzelało do mnie. Widziałeś to? Patrz, pa, o, pa, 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 pa. O, biegną.
No właśnie widzę, że biegną.
Czekaj, bo mam tego grubego namierzonego.
Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness.
Mam grubego, idę, idę, idę z grubym walczyć, wiesz?
Masz grubego?
A, ale mam gdzieś tutaj, gdzieś tu mordę drze. O ty kurde.
Już nie drze. Znaczy już drze, już drze, nie drze.
Padaj stąd. Już nie, bo już, już mu ten. Zrobiłem mu dziura tam, gdzie miał głowa.
A! A! A!
O! Ej! No strzelają do mnie!
No wyobraź sobie, że do mnie też.
No dla ciebie to ja rozumiem, ale dlaczego do mnie? No ty gnoju.
No scur ty, ty barani łbie.
Okej, idę do dużego. Dobra. Leży.
Dobra, duży padł.
No bo go zabiłem. Znowu gdzieś coś biegnie. O, cześć. Dużo rzeczy ciekawych leży, Husiek.
Widzę, widzę.
Rakietki. O, to miał akcję.
O, tak, tego trzeba by było.
Ale mam już pancerza na sobie.
No ja mam czterdzieści dwa tylko.
Tak mało?
No mało właśnie, mało. Co? O! O kurde, tutaj ten grubas.
No.
Trzy grubasy w przygodzie. <laughs>
Gdzie grubas?
No tu.
O ty skurczysynu. Oła! Bydlaku jeden. O, ale przeleciało obok mnie. Wow!
Dobra.
Skurczysyny. Oni są wszędzie. Biegnie. To nie wiem gdzie, ale biegnie. Tu.
A, za dużo ich tutaj. O, biegnie taki duży, duży, taki biegnie, duży, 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 duży. U. U. U.
Ja tam idę do przodu, ty jak chcesz. Mam sto pancerza. O. Wow! No po co żeś tu przylazł do mnie?
Chyba dzingis.
To było spokojnie, jak ciebie nie było.
A patrz, gruby.
No widzę go. Widziałeś, jak zniosłem tego?
No to są trzy grubasy w przygodzie.
Ja idę dalej. O kurde. Przed chwilą cię tu nie było. By...
No ginżesz ty gruba poczwaro najedzona pizzy i innych rzeczy.
Jest jeszcze jeden, nie przejmuj się. O, ja cię nie pierdzielę, co on robi?
A, padł gruby.
Tam jeszcze jeden jest, nie przejmuj się.
Jeszcze jeden?
No, tam o. O, o, o! Kurde! Prawie mi jaja oberwało, ty chłopie.
Ty tu jest jeszcze...
<laughs>
Oh yeah!
Widzisz, co robią? Ło! Ło!
Czemu nie ma, czemu nie ma dźwięku z tego? Tej broni.
Tyle miałem armora, aż mi dopierdzielił tymi rakietami. No zdychaj. Co ja mam robić ten... Zdychaj! Tam jeszcze dalej jest kolejny.
Padaka. Chodź tu weź broń. Między tymi, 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 tymi jest broń taka.
Czekaj, bo zobacz, patrz, jakie rakiety w moją stronę lecą. Widziałeś to?
To zjedz.
Rakietę nie jestem w stanie połknąć. Biegnij, biegnij.
Jak to?
Gdzie, gdzie ta broń?
Tu na środku.
O, widzę. Ty, ty, i będzie na nas, że to myśmy znowu ten Egipt rozpierdzielili.
Kury. No jak?
O!
Uh.
Czekaj, bo lecą te.
To kościste gówna.
O kurde! Ratunku! Biją! Ty skurczysynu. Dawaj łeb.
No kurka, skończyły mi się naboje. Wiesz co, ja proponuję...
Ła. Dawaj łeb. Ła! Ty, rozpierdzielili mnie. Znaczy nie do końca, no ale prawie. <clears throat> Żyjesz?
Jeszcze tak.
Dobrze. To zbieraj wszystko, co się, co leży. A tam jesteś, widzę cię. Strzela ktoś do ciebie.
No tutaj ten gówniana poczwara kilkunożna.
No widzę go.
O i ten, kurde, grubas.
O, leży. Widzę grubasa.
Trzeba go
Ale mu wywaliłem.
pocisnąć. A ty grubasie, ty. Czuję, jakbym, się, jakbym do siebie strzelał.
Jest jeszcze, nie przejmuj się, jest jeszcze jeden.
<laughs> Jeszcze jeden grubas?
No, już nie ma. Jakąś broń miałem, taką fajną.
No to właśnie o tej mówiłem.
Czekaj, idzie do drugi.
Taki granatnik.
No.
Jeszcze jeden jest. On ma strasznie, strasznego dużego, szybkiego kopa. Z tymi...
O, będzie padał. <laughs> Ty.
A mnie kurwa gdzie?
Ty bydlaku jeden, ty. Husiek do przodu, do przodu.
A cię...
Ciśniemy do przodu. Jak podczas szturmu Berlina.
Yeah.
Chodź, tutaj jest ten. Amo.
Ale fajnie, żeśmy ich wzięli. Tak w sumie...
O! Czego weź we mnie strzelał?
To coś wziął.
E, idzie, idzie, idzie!
A, ty bydlaku, ty. Dawaj łeb. Ła!
O kurwa.
Masz.
A kurwa, szesnaście życia, szesnaście życia. A się posypało jak z zielonego żuka w P R L-u.
Padło. Coś ty masz z tym zielonym żukiem.
Nie wiem, bo, bo nie czerwony żuk.
Dobra, wdech.
A czemu nie zielony?
Uff.
Nie lubię zielonego żuka? Ja pamiętam jeszcze za czasów, kiedy na taksówkach często były te zielone nyski.
No pamiętam. W Warszawie pamiętasz też?
Kurde, nie? W Warszawie e, było parę, ale mniej.
Mój, mój wujek, który już nie żyje, to miał Warszawę, on mieszkał we Wrocławiu mieszkał.
U nas w Tarnowie u nas w Tarnowie właśnie częściej zielona nyska albo Wartburg.
Jak ktoś tam warczy. Ty, skorpion!
Gdzie?
Na górze. Dalej żyje.
Ty go tak mielisz?
No. No.
No skąd ty masz taką broń?
No karabin maszynowy.
A nie, bo to jest karabin. A, myślałem, że... Bo tak, tak, tak wyglądało, jakbyś go strasznie tak mielił szybko.
No tak, bo, bo mielonka, no. Dobra. Coś jeszcze, tu coś jeszcze nie. Mam sto dwa życie, sześćdziesiąt cztery pancerza i mam skarb. To jeszcze by było. Ła. Tu coś się...
Ty, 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 ty.
Rozwal to.
Patrz, co tu jest.
No jak tam wejść?
Bo... Wiem.
W nogi mu strzelaj. O. Uuu. Ła, ła. Ła. Idziemy, tu jest dziura. Tu mam iść? Tam jest ciemno.
Czekaj, czekaj, pewnie tak, ale...
Masz światło?
Nie mam jeszcze, ale lukam tutaj, czy coś nie ma jeszcze po bokach.
Ja to obejdę jeszcze z drugiej strony.
Nie, nie ma.
A byłeś na zewnątrz?
Jak na zewnątrz?
No, po jednej, po drugiej stronie, bo tu nieraz takie coś leży gdzieś tam.
No tutaj do, do, tej, do tej czarnej dziury trzeba wejść.
No to ja wiem, że... <clears throat> Ja pierdzielę, do czarnej dziury nie wchodzę.
Hmm.
Dobra, idę. Nie mam wyjścia, chodź. Bądź twardy. <clears throat> Jest światło.
O, jest światło. Hehehe.
Robimy rozpierduchę na polskim YouTubie.
Tak.
<laughs> Który wyskoczy?
No. Biegnij ty pierwszy, jak coś to ciebie zabije.
Tak, jak zwykle mogłem na tobie polegać.
O!
A teraz biegnij pierwszy, biegnij pierwszy, a teraz to co? Czekaj.
To jakaś winda chyba, nie? To wygląda jak winda w bloku. Tu, tu jest, patrz.
Gdzie, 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 gdzie?
Ale czekaj, zobacz, czy z drugiej strony też coś jest.
Co ty tam, gdzie żeś tam coś znalazł, co?
Czy chciałaby pani Araba?
Tu, chodź. Za ten, za drzwi.
Araba, Araba, ach nie. Bo Arab to...
Co to było?
Nie wiem. O, ty, no nie strzelaj do mnie, co?
The hell was that?
Ale tam był taki... Eee!
Taki jak z tego?
No taki dziwostworek.
Tędy. Nie spadaj na dół, chodź tędy.
Ale już sobie bym właśnie spadł tam na dół.
A nie, bo no musimy spaść na dół. Tam się nie da. Tam jest za, zaryglowane. Nie da się.
Ry, ry, rigl.
Zaryglowane. O, jestem. Jestem. Chyba niedobrą drogę żeśmy wybrali. Chodź, wracamy.
Chyba nie, ale czekaj, bo tam jest jeszcze jedna opcja.
Tam był drugi korytarz.
Tak, właśnie, tu jest drugi korytarz.
O, no o tu.
Tu.
Wow! Co to? Co to?
Nie wiem.
Co to właziło? Ej.
Jakieś takie
Idę stąd. Co to jest?
dziwostworki. Takie dosyć szybkie to.
No było tam.
Just like Mom used to say, the only good space monkey is a dead space monkey.
Pierdziele, idę. Chodź.
<laughs> Dobra kosmiczna małpa to, to martwa kosmiczna małpa.
Martwa kosmiczna małpa.
<laughs> Ty, ale patrz, tutaj wiesz.
Chodź. To są schody już na górę znalazłem.
A, masz schody.
No, ale tu też coś mam. O, patrz, patrz, patrz jaki posąg. Idź przodem, zobaczysz zaraz posąg. Jakie mogę pomieszczenia idź. Widzisz jaki posąg? Patrz, rusza się. Tu przed tobą. O.
A jest tam coś?
No zobacz jaki posąg. Ba!
Patrz, tu jeszcze jest.
O shit.
Ale tam jeszcze jest.
O shit. Oh shit. Gdzieś tu coś biega?
Mam pancerz i życie.
A ja mnie coś bije!
No boś tam polas. Sam?
Nie! Ja jestem tu w środku tylko.
No, też.
To masz pancerz i życie. Gdzie było?
Tam po schodkach do góry. Tu.
A to ja mówiłem, że schody znalazłem. O, życie. O, czekaj, bo telefon dzwoni, bo dziewiąta rano, bo insulina. E, zaraz wezmę, nie?
No.
Właśnie, ja będę się teraz użalał nad swoim stanem zdrowia. Wszyscy to robią, to ja też. Jestem chory na cukrzycę, wiecie?
A, a mnie wczoraj tak łeb nabo, nab, nabolywał, no.
No, a Huśka głowa bolała, nie?
No.
Usta to boli. <laughs>
<laughs> Zakuty łeb to boli, nie? O, o kurde.
Nie, to byś...
Jaka małpa.
To pogryzło cię?
No pogryzła mnie, sucza. Chodź tu, jedna małpo.
No ho. Nie, tu żeśmy szli. Gdzie my teraz mamy iść? Gdzie ty jesteś?
Wlazłem tutaj.
Halo, zgubiłem cię. Halo, Husiek! Mów coś. A tu jesteś, dobra.
Hello, dzingis.
Halo, halo.
Ty! To jest brzydkie. Ty, to spada z góry.
Dlatego to trzeba lać w mordę, póki gorące.
Ja bym to przebiegł na szybko. Tam coś jest.
Pierdalć.
Wow! To to by... Ale mnie przestraszyło!
<laughs>
Ty! No poszedłem tu, zrobiłem ono... Eee!
Wylazło.
To za debilstwo.
Chyba tutaj trzeba iść.
Nie wiem, gdzie trzeba iść, bo tu nic nie ma. To to puste, tam po co ty to rozwalasz? Amunicji szkoda, tam w środku nigdy nic nie było. Tu jest coś, do góry, chodź, idziemy.
Idę, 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 idę.
Tu, zobacz, tędy.
No. To pajęcynę chyba robi.
Eee, tam coś jest, o! Było, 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 było.
Małpy.
Było. Gdzieś łazi po ścianach, skacze. Nie da wyjść?
Tu mamy ten.
Wow, ho, ho.
Kolejne.
Nie, no zejść tam trzeba? Jesteś tam na dole już?
Tu, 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 tu.
A tu. Dobra. Dobra. Tędy, hop.
Jest tu coś?
Teraz na dół prowadzi.
O!
Co? Co tam? Z kim, z czym tam walczysz?
Skręciłem mu łeb.
Jak się kuca?
C?
Aha, no dobra. No idę. Schody na górę, ale urwane. A nie, są schody na górę, idziemy.
Dobra.
Jak tu wejść? O, patrz ile tutaj dobroci, dobroci, dobroci.
Jest wyjście.
Dobrze. Wyjdźmy stąd. Światło!
Światła, światła, światła.
Kurde, zachciało.
O, pancerz, pancerz, pancerz.
Misji w Egipcie im się zachciało. O, właśnie jest pancerz. Uwaga, ktoś tam łazi już. Drze japę.
Grubas.
No i patrz jak napierdziela rakietami, zwariował. Ja już nie mam... A. A, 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 boli. Żyje?
Był grubas, już padł.
To dobrze, że ja nie musiałem marnować amunicji. O, jeszcze jeden.
O, fuck.
Dobra, nie ma go.
Ty co to, kurde, patrz, to schodzi. What the fuck, widzieliście?
Ty, zobacz, co się dzieje!
One, kurde, schodzą po tych. Zabił mnie. Lol.
A mnie nie. A urwałem jednemu łeb. A drugiego zabiłem.
Ja też urwałem jeden łeb, ale kurde mnie... Cisnął mnie.
Czekaj, tu coś leży. Nie można podnieść.
Ty patrz, pancerz, drzwi są zamknięte.
Idę do ciebie. Tam coś skacze. Tu coś jest.
A tu ammo. Ale też drzwi są zamknięte.
No ja tam nie mogę wejść. No jak to, to, to jest zamknięte? No to jak mamy to wziąć? Tak, ty, one... Padaj stąd. Ha, ha, ha! Małpki. Jakieś kurde dziwne amunicje znajduję, do niczego mi niepotrzebne, wiesz?
No.
Chodź do przodu, nie baw się z nimi. To nie jest zabawa.
A tu były drzwi.
<gasps> Uwaga! Coś tutaj się będzie działo. Mi, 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 mi. O.
A wejdź se tam, ej, gdzie?
Wow, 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 wow.
Wejdź se tu.
Gdzie?
Chodź no.
Gdzie, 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 gdzie?
Tu.
O, pancerz.
I w, po drugiej stronie też tak są drzwi.
Tu?
To są to, gdzie były drzwi zamknięte.
Czekaj, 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 czekaj. A, tu. No tak, amunicja. No dobra, wziąłem. <clears throat> To idziemy, chodź. <clears throat> To tu te małpiszony skaczące. <clears throat>
Trzeba je ubić.
No ale dziwnie skaczą.
No jak małpy.
Ty, kurde, ty. Patrz, chowają się za tymi, tymi.
No.
O ty. Kan...
Ciekawe, czy to można przekręcić łeb.
Nie wiem, ale to jest szybkie.
No jest właśnie szybkie. I to, i to jest właśnie dobijające.
Dobra, biegnę tam. Pancerz był.
Czekaj, bo tu coś mamy, nie?
O, tu jest dużo, chodź tu.
Nie.
To jest dobre miejsce, o. Ale tu nic nie ma. O, życie.
To po drugiej stronie tam jeszcze coś mamy.
<clears throat> No czekaj, małpy też mam. A to ty, sorry.
Tu mamy jakieś drzwi. <laughs> A to ja dzięki.
<laughs> Ty, złażą z góry!
Łeb mu przekręć, łeb mu przekręć.
Ale tutaj jest dobroci. No bierz kamizelkę, durniu. Nie wiem, gdzie ty z nimi walczysz.
No tu, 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 tu.
Tu to ja walczę. O, gruby.
O nie, grubas. To chyba walczymy, to chyba walczymy w tym samym rejonie. No dokładnie.
Dobra, zdech. O, czekaj, plec. Cze, cze, co mnie bije? Skąd? O ty skurczysyny, wy dziady!
Są jeszcze tu siedzą.
O, uwaga! Dobra, nie, nie żyje.
Co to było?
No to co, to oko mu się... O, koniek! Konik, konik. Oddaj łeb, oddaj łeb. Gdzie jesteś? Oddaj łeb, oddaj łeb. Kurde gnoju, oddaj łeb. Tam idą po moście.
A! Zabiłem.
Dobra. Most opanowany, Husiek. Tam jeszcze miałem ten. E, idę po... Po ten, po, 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 po kamizelkę, bo tu leżała, której nie mogłem wcześniej wziąć. Teraz będę mógł chyba. Mi się świeci. Ty tam robisz?
Pozamiatałem.
<clears throat> Dawać, idziemy. Jeszcze. Tu coś jeszcze. Boże. Wypadł. O, ale tutaj rzeczy. Pozbierałeś te życie tutaj z boku?
Tak.
I teraz z kim walczysz? O kurde, dobra, to walcz. Nie przeszkadzaj sobie.
Zabiłem.
Widziałem. Tu coś będzie, wiesz?
Duża kamizelka tu jest.
Gdzie?
Bo w tej bramie.
No. A nie mogę wziąć. Mam sto pancerza.
Oczywiście, że tu coś będzie. Na przykład grubas.
O kurde. Czego on niszczy wszystko?
No bo to jest grubas. A grubasy już tak mają, że lubią czasami coś poniszczyć.
Dobra, zdech. Ła! Tutaj też coś jest. Pancerz. Życie. Życie.
Rakiety, pancerz.
<clears throat> Kurde. To jest pełna, pełna życie. Pełna współpraca normalnie. O, rakiety, pancerz. Amunicja. Dobra. Znowu słyszę małpy.
Co to jest tam? To jest życie.
Tu byłem.
Weź, no to git.
No gdzie my teraz mamy iść?
No to chyba teraz trzeba iść tutaj, do środka.
Znowu? O, shit. Zobacz, co tam na górze wystawało.
Co wystawało na górze?
No ten robak jak zwykle się pokazał, nie? Amo.
O kurde.
Co?
A bo te gady.
Dobra, czekaj, już idę.
Już pada, padaki chyba.
Dobra. <clears throat>
Okej.
Dobra. To znowu tak mordę darło.
Oh shit.
Coś idzie. Aha, ten. Czekaj, już go biorę.
O!
Wow! Dobra, zdech.
Znaczy tu jest.
Ja ich biorę z flanki.
Z Francji?
Flanki.
A, miałem, że z Francji.
Z lewej flanki. Anką z flanki. Oddaj łeb.
A to ty.
To ja. Nie, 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 nie celaj do Dzingisa!
Patrzę, co mi tu biegnie, kurka, a to może dzingis.
Dzingis jest dobry, idę po amo, idę po, po coś, no. O, życie, amo. czterdzieści sześć pancerza mam tylko.
Zabyłem.
O, tu wiedziałem, że coś leży.
Ty, drzwi się otwarły.
Dobra, idę już tam. No jest niebezpiecznie. Drzwi się otwarły. Mam kratę przed sobą. Otwarte.
O!
O, shit. Ty, mapa jakaś. Uruchom pierwszy generator plazmowy zwany Horusem. Ale zanim to rozrobimy, to ja mam tutaj amunicję, życie. Mam życie.
Ja myślę, że zanim to zrobimy, to zrobić możemy w przyszłym odcinku.
No tak, ale chodź pozbierajmy to najpierw wokół, co tu leży.
Tak? Tak?
No.
Pozbieramy?
Chodź. Zobacz. A tam zobaczyłbym tylko, to tam jeszcze tak bym tylko na chwilę łeb wsadził tu. Tu też coś leży, chodź. Ale tu tego jest. Ojej.
Ty, co to takie wyskoczyło? Widziałeś tam? Jakieś światło, pieseł, ten Anubis?
No bo to są te bogi ich, nie, nie? Ło! Bums.
Ichniejsze.
Ty, może tam nie wchodźmy na razie, co?
Ty, ty, ty.
Bo tu za dziwne głosy są, słyszysz? Ale pozbierać można, nie?
O. Low.
To będzie jazda równa.
Dobra, wracamy tam do tamtych drzwi, chodź. <clears throat> Tak musimy chyba tam na dół zejść, żeby tego wariata włączyć.
No tutaj, tutaj się, tutaj się możemy pożegnać i, i tu sobie zaczniemy kolejny odcinek.
Tu, w spokoju. Patrz, nie możemy wejść stąd już, widziałeś?
Co?
Zamknęli nas.
Gdzie?
No tu, zobacz. No chodź tu do mnie.
A no tak, no tak.
Nie da rady. Dobra.
To już nie da rady.
To co to?
Nie.
Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszamy was do lajkowania, subskrybowania, pisania e, komentarzy. Wyczyściliśmy polski YouTube dzisiaj właśnie strzelając. Jest cisza i spokój wreszcie.
Tak.
Mam nadzieję, że tak będzie cały rok.
Koniec. Koniec G i innych gadów. <laughs>
<clears throat> No. Resztę możecie zobaczyć jako eksponaty w zoo.
Tak, reszta są.
<clears throat>
I możecie sobie dopowiedzieć, kogo byście chcieli ubić.
Dokładnie.
A znalazłoby się trochę pedałów.
Jeszcze. E, I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia i w ogóle, e, wiecie co, w ogóle, w ogóle to na razie cześć, yo, o, pa.
<laughs> No, trzymajcie się. Dobranoc.
Hej!